Dzień dobry, znajdujemy się w porcie Gdańsk, nabrzeże Oliwskie. Jako Omida Sea and Air oferujemy wszelkiego rodzaju organizację transportu. Drogowo, morsko, kolejowo czy lotniczo. Oprócz standardowych transportów kontenerowych F C L oraz drobnicy kontenerowej L C L, organizujemy również czarter przestrzeni ładunkowej na statkach drobnicowych. Za moimi plecami znajduje się statek Qian Kun. Jest to kolejny statek drobnicowy w tym roku, na którym czarterujemy przestrzeń dla naszych klientów. Przewożony wolumen do tej pory na statkach, który obsługiwaliśmy, wynosił od dwóch tysięcy ton na statek do pięćdziesięciu tysięcy ton na statek. Statek drobnicowy zajmuje się przewozem ładunków przemysłowych liczonych w sztukach. To mogą być slaby, beczki, konstrukcje, big bagi czy nawet samochody. Przewiezienie dwóch tysięcy ton big bagów na jednym statku drobnicowym w zależności od wagi i objętości danego towaru może odpowiadać zapotrzebowaniu na sto do stu dwudziestu kontenerów. W czasach, kiedy świat boryka się z trudnością, z dostępnością sprzętu kontenerowego na całym świecie, w szczególności z Azji, oraz historycznie wysokimi stawkami za frachty kontenerowe, może to być ciekawa, tańsza alternatywa dla klientów, którzy do tej pory korzystali z transportu kontenerowego. Załadunek statku trwał kilka dni, jednakże wcześniej należy skoordynować z załadowcą bądź kilkoma załadowcami dostarczenie towaru do portu. Następnie jako Omida pomagamy przygotować umowę czarterową i organizujemy transport do Polski wraz z ubezpieczeniem. W momencie, kiedy statek wpłynie do portu, organizujemy wszelkie formalności związane na przykład z wisem bądź z odprawą celną. W tym przypadku cały towar nasza agencja celna odprawiła jeszcze na statku, także w momencie rozładunku towar jest już odprawiony i możemy go sprawnie i szybko podejmować i odwozić na pobliski magazyn. Z magazynu następnie towar jest wydawany naszym klientom bądź przez nas dostarczany w dowolne miejsce w kraju bądź w Europie.
To wszystko, co chcieliśmy przedstawić Państwu na tym nagraniu. Zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej sea and air kropka p l, gdzie zapoznają się Państwo z usługami, jakie oferujemy. Do zobaczenia.